Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. No i okazuje się, że jednak nie jestem sama w dzisiejszej grze miesiąca, bo towarzyszy mi moja Zuzka, jak również bączki, ptaszki, <laughs> które być może będziecie słyszeć. Wprawdzie te zwierzaki niewiele Wam o planszówkach opowiedzą, ale postaram się to nadrobić i mogę Wam powiedzieć, że doskonale ta sceneria komponuje się z grą, która otworzy Waszą top listę, czyli znajduje się na dziesiątym miejscu ulubionych gier, które, w które graliście w kwietniu, bo właśnie o nich Wam opowiem, tak samo jak o top liście dziesięciu ulubionych gier cywilizacyjnych. No więc dwie top listy będzie szybko, zwięźle i na temat. No moi goście okazuje się, że nie dojechali, wiecie jak to jest z tymi długimi majowymi weekendami, czasem się <laughs> przedłużają. I od razu Wam mogę też powiedzieć, że podejrzałam sobie już Wasze głosy w maju, no i powiem, że prezentują się one bardzo ciekawie, więc tym bardziej czekam na, na głosy, szczególnie, że maja nam zostało jeszcze, umówmy się, całkiem sporo, <laughs> więc, więc głosujcie. Przypominam tylko, że co miesiąc są dla Was przygotowane trzy nagrody. W tym miesiącu nie jest absolutnie inaczej. Jedną z nich jest Azul Ogród Królowej od sklepu Gry Bez Prądu, drugą Gra Paleo do wygrania od wydawnictwa Lucky Duck Games, no i jakby już tradycyjnie kupon na dwieście złotych, który możecie zrealizować, czy też zwycięzca zrealizuje w sklepie WarBox, a więc pewnie jakieś podajniki bądź inserty będzie mógł sobie kupić. Moi drodzy, w Waszej top liście ulubionych gier miesiąca kwietnia praktycznie same awanse z jednym, jedynym spadkiem. I zacznijmy sobie, i zacznijmy sobie właśnie od tej gry, która doskonale komponuje się z miejscem, gdzie Was dzisiaj zaprosiłam, czyli jak się pewnie domyślacie, <laughs> Ogród Królowej, czyli najnowsza część logicznej, abstrakcyjnej układanki Azul. Azul gości, gościł na Waszym stole tak bardzo chętnie. Czy rzeczywiście dobrze się komponuje? No mnie Azul jakoś um, tak bardzo nie zachwycił, aczkolwiek to jest moja miejscówka na lato, e, na granie w planszówki i <laughs> bardzo się cieszę i już tak naprawdę zacieram ręce, e, bo wiem, że będzie tutaj, e, będzie tutaj sporo grania. E, no i dobra, miejsce dziewiąte, e, które jest troszkę dla mnie zaskoczeniem, gdzież ja mam, e, gdzież ja mam tę planszówkę, gdzieś ją tu posiałam, o, zakryłam. E, to jest dodatek. E, to jest dodatek do gry Zaginiona Wyspa Arnak, czyli, czyli przywódcy ekspedycji. Faktycznie um, świetny dodatek, więc właściwie to się nie dziwię, że zagłosowaliście i że tak chętnie gracie. No to też od razu wiadomo, że Zaginiona Wyspa Arnak tak samo <laughs> powróciła, no bo nie da się inaczej bez tego dodatku. No i z, też bardzo się cieszę, że na miejscu siódmym, czy też ósmym, przepraszam, jeszcze do siódmego nie, nie dotarłam. Na miejscu ósmym znajduje się wielki mur i wiecie, pamiętam dokładnie jedną z rozgrywek właśnie tutaj w Wielki Mur, jak siedzieliśmy sobie sobie tutaj w piątkę i, i tam odpieraliśmy ataki tych hord. Bardzo fajna planszówka, cieszę się, że, ją, że w nią gracie, bo w końcu, <laughs> bo w końcu dotarła. Miejsce siódme, moi drodzy, to kompletna zmiana klimatów, natomiast też całkiem spore pudło, czyli Nemesis. Nemesis, lecimy sobie w kosmos. No i jak jesteście ciekawi, czy mała, trochę wredna, kościana gra, która tak podbijała, można powiedzieć, listy przebojów <laughs> i wasze top listy przez ostatnie dwa miesiące Bur utrzymała miejsce pierwsze, no to już wiecie, że nie utrzymała, ale jest w top dziesiątce, konkretnie na miejscu szóstym, więc Bur wciąż, wciąż na topie. Na miejscu, na miejscu już piątym, ale mi szybko idzie. <laughs> Na miejscu piątym znajduje się wasza absolutnie ukochana terraformacja, terraformacja Marsa, zatem no ja myślę, że terraformujecie. Pytanie, czy gdzieś nie zapodziała się ekspedycja Ares? No właśnie, <laughs> nie, na razie jej nie ma. No i moi drodzy, bardzo fajny wzrost z miejsca siódmego na czwarte. To gra Kaskadia, która trochę powróciła do, do łask. Myślę, że to jest też taka planszówka, która bardzo fajnie nadaje się właśnie na takie granie gdzieś tam w plenerze, bo tu e, wprawdzie miejsca troszkę nam potrzeba, ale, ale te kafelki jak się układa, to one nie fruwają nam dookoła, <laughs> więc, więc myślę, że się nadaje. No jak myślicie, co będzie, co będzie w ścisłej czołówce, czyli na miejscu trzecim, na miejscu drugim i pierwszym? Czy będzie tu Everdell? Jasne, że będzie tu <laughs> Everdell. I Everdell jest na miejscu trzecim. On sobie awansował z miejsca czwartego, więc tak jak mówiłam, zawsze to są takie jakieś skoki rzędu jedna, jedna pozycja, więc Everdell tym razem na podium. Drugie miejsce, moi drodzy, i awans z miejsca trzeciego to Duna Imperium. Bardzo mm, dobry tytuł, więc troszeczkę tego klimatu kosmicznego nam Duna i Nemesis przynosi, jeśli chodzi o wasze wybory. No i to chyba nie będzie zaskoczenie, że skoro przywódcy ekspedycji, to oczywiście nie może, nie może nie być Zaginionej Wyspy Arnak na miejscu pierwszym. Doskonała planszówka, bardzo ją lubię i podzielam, i podzielam, to jest awans z drugiego miejsca i tak naprawdę stąd właśnie, czyli z miejsca pierwszego spadł Bur. Ja sobie tutaj już powolutku sprzątam. I ciekawe te wybory, natomiast tak jak wspomniałam, w maju, z tego co sobie już podejrzałam, naprawdę <laughs> te wasze, te wasze głosy jak na razie, co prawda dopiero miesiąc się, e, miesiąc się dopiero zaczął, więc jeszcze bardzo, bardzo wiele przed nami. Natomiast jak na razie wygląda to bardzo, bardzo interesująco, więc bardzo czekam na wasze, na wasze kolejne głosy i zachęcam do tego. A teraz zmierzmy się z grami cywilizacyjnymi. Wiecie, ja lubię, lubię sobie budować, rozwijać cywilizację, chociaż patrząc na tę waszą top dziesiątkę, jest kilka pozycji, które, w które nie grałam, albo jeszcze nie zagrałam, albo, <laughs> albo ich nie mam i pierwszą z nich jest Cywilizacja. Nowy początek. Najbardziej zabawne jest to, że mam dodatek <laughs> do tej gry, A pozbyłam się podstawki, ale może to jest właśnie dobra motywacja, żeby po nią sięgnąć. Pozycję dziewiątą nie zabrałam, bo tak naprawdę mam tylko Catana w tej wersji kosmicznej, więc już tak jakby nie chciałam tu nosić, a Wam chodzi o Catana, po prostu tego podstawowego. Pozycja numer osiem wśród Waszych ulubionych gier cywilizacyjnych to Terraformacja Marsa. No, rzeczywiście tego Marsa mamy dostosować do tego, aby nadawał się, nadawała się ta planeta do życia, więc do tego, aby tam ta cywilizacja powstała, aczkolwiek powiem szczerze, że no jakby <laughs> rozwoju cywilizacji tutaj ja tutaj nie czuję. Osadnicy Narodziny Imperium to jest też jedna z gier, w którą jakoś dotąd nie udało mi się zagrać. Na pozycji siódmej wśród Waszych ulubionych. No i moi drodzy, tego nie mogło zabraknąć, czyli Siedem Cudów Świata. I tutaj tak naprawdę będą miejsca zdublowane, bo to jest druga edycja Siedmiu Cudów Świata, czyli absolutnego klasyka, która jest na miejscu szóstym, a na miejscu piątym jest, jest tak naprawdę Siedem Cudów Świata w tej wersji pierwszej. Tylko że wiecie, to są te same gry, więc one powinny być na tej samej pozycji, a więc tu wkradł się błąd. Za to miejsce czwarte to bardzo miłe zaskoczenie, bo lubię tę grę, chociaż akurat walki tutaj mi troszkę więcej brakuje. Ale Brazil Imperium jest niewątpliwie bardzo uroczą grą, w której budujemy sobie miasta, więc też w jakiś sposób rozwijamy sobie te nasze, te nasze cywilizacje. Aczkolwiek ja bym chciała <laughs> może więcej wprowadzić tutaj akcji w postaci atakowania, natomiast nie każdy to lubi, więc, więc w porządku. Siedem Cudów Świata, pojedynek, to jest miejsce trzecie i tutaj nie położę, bo jakoś mi ten pojedynek po prostu nie przypadł do gustu. Miałam, grałam, grałam, ale, ale ostatecznie, ostatecznie nie mam, natomiast <laughs> Siedem Cudów Świata jak najbardziej. No i moi drodzy, miejsce drugie to jest gra, która u mnie wciąż, muszę się przyznać do tego, znajduje się na takiej półce, no powiedzmy, że wstydu, no po prostu półce czeka jeszcze na zagranie, czyli chłopaki tutaj czekają. Jestem, bardzo bym chciała w nią zagrać, tylko ciągle brakuje mi właśnie czasu na to, żeby Clash of Cultures, monumentalna edycja polska, na stół wyłożyć, no, ale miejmy nadzieję, czy też mam nadzieję, że mi się to uda niebawem. To jest miejsce drugie, jeśli chodzi o Wasze ulubione gry cywilizacyjne. I sądzę, że to zupełnie nie będzie zaskoczenie, bo dla mnie to było wręcz oczywiste, że ciężka przeprawa przez wieki, wymagająca <laughs> gra cywilizacyjna, jaką jest niewątpliwie cywilizacja poprzez wieki Vlada Chvatila, zajmuje miejsce pierwsze i to nie jest już gra, w którą nie zagrałam, aczkolwiek jeszcze do ogrania mi <laughs> brakuje iluś tam rozgrywek, natomiast jest to rzeczywiście wymagająca przeprawa i bardzo satysfakcjonujący rozwój cywilizacji, bardzo satysfakcjonująca rozgrywka. Tak się prezentują Wasze wybory. Czegoś Wam zabrakło? Mnie na przykład zabrakło w Waszych ulubionych grach miesiąca kwietnia Gloomhavena, Szczęki Lwa, gdzież one się podziały. Nie było Boonlake'a, który był ostatnio, no i właśnie wspomnianej ekspedycji Ares, czyli terraformacji Marsa w tym jakby najnowszym wydaniu, ale zobaczymy, jak to się będzie kształtowało, moi drodzy, w maju. Więc jeszcze raz zachęcam Was do głosowania w maju. Nagrody czekają, <laughs> moi mili. No i oczywiście zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejny miesiąc, bo, bo będzie więcej tych topek. Poza tym, że głosujecie na ulubioną grę miesiąca maja oraz na ulubioną grę z rodzaju Area Control. Jak lubicie przejmować kontrolę nad obszarami, to, to możecie wskazać te planszówki, które przypadły Wam do gustu. A ja dzisiaj oddaję się um, przyjemnościom na łonie natury, czyli koszeniu <laughs> trawy i to na pewno nie jest przyjemność. No i mój, mój gość poszedł. <laughs> Tyle, tyle wspomagania mi w prowadzeniu top listy, ale e, nadrobimy to za miesiąc. Dzięki serdeczne, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Widzimy się e, oczywiście w niedzielę rano.
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where?
No i co teraz? Przyszłaś mi pomagać? Chodź. Zmiana warty? Też nie. Wolisz polować na motylki?